Siemaneczko ziomeczki, ja jestem sebakks10 i dzisiaj sobie gramy w Minecrafta na serwerze jasmc. Zapraszam do oglądania. O, trollface, trollface 320. Mam na ciebie haka. 20 sekund. 20 sekund. 14, 13, 12, 11, 10 sekund. Ziomeczki, dziękuję wam za 12 subskrypcji. Mam nadzieję, że tak dalej pójdzie i na 20 albo na 15 subów lub na 20 zobaczę. Zrobię jakiegoś challenge'a, ale jeszcze nie wiem jakiego. Myślę, że możecie napisać w komentarzach, jakiego bym miał tu zrobić challenge'a, bo na pewno go zrobię, tylko no po prostu no nie wiem jakiego, no. Napiszcie mi w komentarzach, czy mam coś zjeść, czy coś w ogóle. O łuk. A łuk jaki? Power 1. Dobrze, to sobie weźmiemy dwójka, jedynka, jedynka, trójka, czwórka, piątka. Dobrze, dobrze. Tam widzę troll... O, trollface do mnie idzie. Nie mam strzału. Ale za to mam śnieżki. Nara, trollface. Paczki. O Jezu, się strzela. Trollface opuścił grę. Cheater. O nie, dobra. Cofam to, zaliczyło mi. Na tej arenie gracz z kontem VIP-em, każdy dobra. On tam jest? Patrz, poleci. Kurde, nie trafiłem. Cześć, Albert. Idziemy do niego. O Jezu, źle postawiłem klocek, ale mniejsza o to. I spróbujemy go sklepać. Myślę, że zagramy sobie z trzy arenki, ale z tymi moimi lagami. Klepa, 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 klepa. Klepa, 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 klepa. Aha. Dobra, to widzimy się na kolejnej. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już po krótkiej cięcie. Właśnie się mi arenka zaczęła. No czemu nie mogę dosiągnąć? Pół żelazny mieczyk, nice'owo. On ma diaks miecz. No to ma fajnie. Ale ja nie mam. No nie. A zazwyczaj miałem diaks miecz, no ale dobra, mniejsza. Nie wiem, czy już mówiłem, IP będzie podany w opisie. Oczywiście gramy na serwerze jasmc, bo tu mi jeden z widzów kupił VIP-a, więc sobie gramy na jasmc. Tak. Dopóki mi się nie skończy VIP, później myślę, że ale masz zeza, Tygrysowski.
O, cicho trafił. To GG, Tygrysowski. Ale masz zeza, no i to jakiego? No nie, no bo tylko budulca tracę. Tygrys. Dobra, idziemy sobie tam do niego. Makaryna. Mam nadzieję, że on jakiegoś diaks miecza nie będzie miał. Żyje. Już tam widzę typka, który ma dobre ku. Ja też mam zeza. Wiem, nie mówcie, że... Jezus, jakiego mam zeza. Ale pójdę sobie do góry. I to spróbuję sklepać. Skoro tak chcesz się bawić, to spoczko. Aha. Aha. No, tygrys. Co ja bym mógł tutaj teraz zrobić? Zatamować wodę mu nie zatamuję, bo nie jestem po pierwsze chamem, a po drugie nie zaliczy mi zabójstwa. Co ty który ma? Co by tutaj zrobić? A dobra, za raz kozi śmierć. O jedno zabójstwo, o te 4 monety nie chodzi. Po co mi? Mam prawie 2000, więc... Tygrysowski, żegnam cię. Chociaż on sobie tutaj wylał wodę, cwaniaczek. No nie. Psz. GG. Tygrysowski, nie. Dobra, to widzimy się po drugim. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na ostatniej arence i zmieniłem sobie też turpaka, bo tak. Zobaczcie, 1211 coinsów. O, tu jest Grubas. Co to ma? Diers miecz, diers hełm, diers klata, diers spodnie, diers buty, mikstura siły. A to spoczko mógłbym sobie kupić, ale sobie nie kupię, bo nie wiem po co. Przez duże Z przez duże X. Aha. No to fajny nick, typek, fajny nick. Z przez duże X, nie no dobra, spoczko. I masz spoko. O, ale mi się teraz przyjemnie gra. Nie laguje. No dobra, może trochę, no ale na pewno mniej niż wtedy. Dobra, pach, 1, 2, 3. Tam widzę, że typek ma dobre kół.
Idziemy sobie do góry. Do góry, do góry, do góry. O nie, on ma łuk. No fajnie, no super. Ja też mam łuk. Makarena. Makarena, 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 makarena. Makarena, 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 makarena. Tak typer tam do mnie chyba strzelał. No chyba tak. Ale dobra, mniejsza, ja idę po jego enchantowany... Przepraszam, nie enchantowany, tylko żelazny miecz. I makaryna, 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 makaryna. Ja się lubię ogólnie strzelać do łuki, bo ja mam skilla z łuka. Z łuku, przepraszam, nie z łuka, tylko z łuku. Mam nawet dobrego skilla. Sobie zjemy refilka. Typer, gdzie ty tam idziesz? Chyba nie do mnie. No ej, ej, chyba nie do mnie idziesz, nie? Ej, tak, tak. No ej, ej, czemu? Cheater! Aha, bo ja strzelam za nisko. GGWP. Poleciał! Ale na swoją wyspę. O, jednak... Dobra, ziomeczki, to był mój fail. No, myślę, że zakończę już odcinek i od razu nagram drugi i wam wrzucę obydwa. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i nara!